Dzień dobry, serdecznie zapraszam na transmisję telewizji kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota w dniu 11 sierpnia 2025 roku. Kniaziowska Agencja Prasowa w Gazecie Kniaziowskiej informuje. Budowa kopalni węgla trwa niezwykle szybko. Budowa kopalni węgla na terenie Gór Kamiennych zakończy się 14 sierpnia 2025 roku. To będzie wielki sukces wspaniałego marszałka Fryderyka, który zapoczątkował realizację Narodowego Planu Rozwoju Gospodarki. Kopalnia węgla numer 1 jest już ukończona, numer 2 w 90%, a inne budynki w 75% jako całość. Budowa trwa niezwykle dynamicznie, ku chwale Zjednoczonej Partii Królików i idei Fryderyka oraz supremacji Wielkiego Księstwa. Niedługo każdy królik doświadczy państwa dobrobytu dzięki wydobyciu węgla. Dzień dobry, serdecznie zapraszam na program U Konkurencji, gdzie przeglądamy programy nadawane w północno-koreańskiej telewizji centralnej KCTV. Nazwy programów tłumaczymy przez tłumacz Google, dlatego mogą wystąpić pewne trudności w tłumaczeniu. Zaczynamy więc. 18:58. Materiał edytowany. Kierownik zespołu do spraw zbiorów owoców w Hangchong BL. 19:22. Esej. Ręka miłości w produkcji higieny dentystycznej. 20 wiadomości. Dobry wieczór. Szanowny następca tronu, przywódca Rudolf odwiedził wsie na terenie księstwa Wielkouszatowskiego. Szanowny przywódca Rudolf jest wielkim dobroczyńcą oraz bohaterem w wszystkich sferach społecznych Wielkiego Księstwa Królików. Z tego powodu szanowny przywódca Rudolf oprócz wielkich dokonań w stolicy w Kajzerogradzie oraz wielu wizytacji w dużych miastach, m.in. we Fryderykogradzie czy we Formacji, szanowny przywódca Rudolf licznie odwiedza również niewielkie wsie. W ostatnim czasie odwiedzał wsie na terenie księstwa kajzerogradzkiego oraz fryderykogradzkiego. W historycznym dniu dzisiejszym, 11 sierpnia 2025 roku, szanowny przywódca Rudolf jednak postanowił odwiedzić wsie na terenie wielkouszatowskim. Oglądał tam właśnie trwające żniwa, ale nie tylko zbóż, jak i również innych towarów, takich jak warzywa, Następnie szanowny przywódca Rudolf odwiedzał gospodarstwa wiejskie, dokonując oględzin sytuacji w sprawie mechanizacji rolnictwa, która dzięki bohaterskim reformom szanownego wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka trwa już od 2023 roku. Szanowny przywódca Rudolf licznie odwiedzał zwyczajne królicze domy, rozmawiając z mieszkańcami o ich problemach i ich wielkich sukcesach. Na końcu szanowny przywódca Rudolf odwiedził wiejskie manufaktury, gdzie oglądał wielką ilość wyrobów, które one produkują. Na końcu szanowny przywódca Rudolf powiedział, że obecnie królicza wieś wygląda bardzo nowocześnie i o wiele lepiej niż na przykład jeszcze 2 lata temu przed procesem mechanizacji rolnictwa. Niestety, ale telewizja kniaziowska Fryszar Film Rudiota nie może nadal korzystać ze swojego typowego systemu przetwarzania oraz tworzenia obrazów. Bohaterski szanowny przywódca Rudolf przekazał już dawno telewizji kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota nowoczesne systemy, które dają nam możliwość zastępczą za obecnie zniszczony przez atak cybernetyczny komunistycznej dyktatury Warszawy na państwo królicze, to jest telewizję kniaziowską. Teraz przez cały tydzień, odkąd ten system nie działa, telewizja kniaziowska Fryszar Film Rudiota nadaje dalej i nadaje w sposób niemal niezmiennych, oprócz parę problemów związanych ze studiami telewizyjnymi. Niestety te problemy mogą potrwać jeszcze bardzo długi okres czasu, dlatego prosimy Państwa o zasubskrybowanie kanału i napisanie komentarza dla zasięgu, aby ten film dostał się jeszcze do większego grona społecznego, co sprawi, że kanał Fryszar Film Rudiota się nareszcie wybije i będzie miał więcej subskrypcji. Dobry wieczór. Niemal połowa trzeciej kondygnacji szpitala miejskiego w mieście stołecznym Kajzerogradzie jest już ukończona. Szanowny przywódca Rudolf, wielki architekt Wielkiego Księstwa Królików, zaprojektował nową dzielnicę miasta stołecznego Kajzerogradu, która w dużej mierze jest już ukończona dzięki dynamicznej pracy w duchu idei Fryderyka i ku chwale Zjednoczonej Partii Królików oraz szanownego przywódcy Rudolfa. Szpital miejski w tej dzielnicy jest największym kompleksem budynków, którego budowa pomału dobiega końca. Dwie pierwsze kondygnacje budynku są już ukończone, a trzecia, ostatnia, która powstaje tylko w części kompleksu, budynku największym, jest ukończona prawie w całości. W ciągu ostatniej doby wybudowano oddział nefrologiczny oraz część oddziału położniczego. Na terenie Gór Kamiennych w kompleksie budowanych jeszcze kopalni węglowych powstał budynek administracyjny.
W dniu wczorajszym Ministerstwo Infrastruktury poinformowało, iż budowa kopalni węglowych na terenie Gór Kamiennych na południu Wielkiego Księstwa zakończy się 14 sierpnia 2025 roku. I to tego dnia szanowny Wielki Książę Marszałek Lider Fryderyk dokona otwarcia kompleksu dwóch pierwszych z siedmiu planowanych do końca września kopalni węglowych. W dniu dzisiejszym zakończono budowę budynku administracyjnego, który jest o tyle szczególny, że wyręczy budowę przyszłych budynków. Jest on na tyle duży, że będzie on swoim zasięgiem administracyjnym obejmował wszystkie 7 kopalni, dzięki czemu przy kolejnych etapach budowy kopalni nie będzie trzeba wznosić budynków administracyjnych, a jedynie budynki samych kopalń, magazyny czy budynki socjalne. Pewnym jest, że budowa linii kolejowej między Humboldtem a Górami Kamiennymi zakończy się 13 sierpnia. Tory kolejowe między Humboldtem a Górami Kamiennymi w dużej części są już ukończone. Podobnie jak infrastruktura kolejowa związana z dworcami czy budynkami takimi jak lokomotywownie czy różnego rodzaju magazyny potrzebne do prawidłowego działania linii kolejowych w tej części kraju. Sama linia kolejowa między Humboldtem a Górami Kamiennymi jest ostatnim etapem strategii kolejowej wybudowania magistrali węglowej z Gór Kamiennych do Friedrichsburga, która następnie tam się rozdziela na całe Wielkie Księstwo. Jest to wielki sukces szanownego Wielkiego Księcia Marszałka Lidera Fryderyka, ponieważ tak szybka budowa jest zasługą robotników, którzy pracują ku jego chwale. Dobry wieczór. Odbyła się Rada Miasta Stołecznego Kajzerogradu, na której rozmawiano na temat wybudowania elektrowni węglowej na terenie Kajzerogradu. Stolica Wielkiego Księstwa Kajzerograd liczy ponad 3 miliony mieszkańców, a liczba zmierza do 3 milionów 100 tysięcy. Z tego powodu Rada Miasta Stołecznego Kajzerogradu chce, aby jedna z pierwszych elektrowni węglowych powstała na terenie miasta stołecznego i aby zasilała w prąd elektryczny tę wielką metropolię o ponad 3-milionowej populacji. Prezydent miasta stołecznego Kajzerogradu na dzisiejszych obradach Rady Miasta wygłosił przemówienie, które jest deklaracją wybudowania takiej kopalni wobec szanownego Wielkiego Księcia Marszałka Lidera Fryderyka. Prezydent miasta stołecznego Kajzerogradu chce, aby wspaniały marszałek Fryderyk oraz Komitet Centralny Zjednoczonej Partii Królików przyznali dofinansowania oraz zielone światło na budowę tej wielkiej inwestycji, która pochłonie dużą część finansów miasta stołecznego, aczkolwiek doprowadzi do stuprocentowej elektryfikacji wszystkich mieszkańców, ponieważ sam projekt budowy elektrowni węglowej jest ogromny, a sam kompleks będzie gigantyczny. Po raz kolejny w dniu wczorajszym, 10 sierpnia 2025 roku, przez Wielkie Księstwo przeszła drastyczna wichura.
Ten rok obfituje w bardzo silne wichury od początku, już od stycznia. Jednakże w okresie letnim, czyli od połowy czerwca do 10 sierpnia, przez Wielkie Księstwo w zależności od regionu przeszło paręnaście wichur, w szczególności na terenie księstwa formackiego, dodomierowskiego, kwidemburskiego, portburskiego, kajzerogradzkiego, staburskiego oraz kanisieńsztackiego. Te regiony zostały najbardziej dotknięte przez wichury. Po wczorajszej kolejnej drastycznej i dotkliwej w skutkach dla lasów wichurze leśnicy szacują straty oraz przygotują programy naprawy lasów. Królicze światowe informacje zakończone. Serdecznie dziękuję za oglądanie transmisji Telewizji Kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota. Zapraszam jutro. Dobranoc. Fryderyk zwycięża na wszystkich frontach.